Nieme aspiracje występują w zaburzeniach połykania. Jest to stan niebezpieczny dla zdrowia i życia człowieka, gdy treści pokarmowe przedostają się do płuc.
Może dojść do zachłystowego zapalenia płuc, a w niektórych przypadkach do zgonu. Nieme, zwane także cichymi, bo nie dają objawów klinicznych podczas połykania takich jak krztuszenie się treścią pokarmową, wyciekanie treści z jamy ustnej, zmiana koloru skóry, zmiana zabarwienia głosu.
Jakie parametry mogą zatem wskazywać na niemą aspirację? Załóż pulsoksymetr na palec. Pokazuje on saturację, czyli wysycenie krwi tlenem. Oczyść jamę ustną. Sprawdź odruchy obronne, odkrztuszanie i wymiotny. Sprawdź barwę głosu. Podaj wodę, papkę, pokarmy stałe. Obserwuj objawy kliniczne.
Sprawdź saturację.
Przy niemych aspiracjach parametry ulegną zmianie do kilku minut.